Ta jedna, najważniejsza rzecz, bez której zdecydowanie nigdy nie udałoby mi się odnieść artystycznego sukcesu, to wspierająca społeczność. Ludzie, którzy czują tak jak ty. Ludzie, którzy myślą tak jak ty. Ludzie, którzy chcą się rozwijać, którzy pomagają, którzy służą wsparciem, którzy są wtedy, kiedy tego potrzebujesz. Bez hejtu, bez zazdrości. Czyli na przykład bohema artystyczna, w której możesz się uczyć, otrzymać wsparcie mentora, szkolić swój warsztat. Jeżeli na serio myślisz o sobie i swojej twórczości, jesteś zdecydowana, by odnieść sukces, zapraszam Cię serdecznie.